Zachwycam się, gdy patrzę na Ciebie w Twoją twarz.
Niewiarygodna miłość, odcinek dziesiąty. Dalej zatrzymujemy się przy Ewangelii Świętego Marka, przy męce i zmartwychwstaniu Pana Jezusa z tej Ewangelii. Dzisiaj wersety od dwudziestu sześciu do trzydziestu jeden. Te wieczorne spotkania to jest wprowadzenie w medytację. Ja daję punkta. Chodzi o to, żeby potem już osobno, poza tym filmem, usiąść z Pismem Świętym i odprawić medytację, podarować Panu Bogu z pół godziny co najmniej nad tym tekstem. Pół godziny do czterdziestu pięciu minut. Przeposłuchajcie tekstu. Po odśpiewaniu hymnu wyszli w stronę Góry Oliwnej. Wtedy Jezus im rzekł: wszyscy zwątpicie we mnie, jest bowiem napisane, uderzę pasterza, rozproszą się owce. Lecz gdy powstanę, uprzedzę was do Galilei. Na to rzekł mu Piotr: choćby wszyscy zwątpili, ale nie ja. Odpowiedział mu Jezus: zaprawdę powiadam ci, dzisiaj tej nocy, zanim kogut dwa razy zapieje, ty trzy razy się mnie wyprzesz. Lecz on tym bardziej zapewniał: choćby mi przyszło umrzeć z tobą, nie wyprę się ciebie. I wszyscy tak samo mówili. Pamiętamy, że jak robimy medytację, to siadamy, wyciszamy serce, zwracamy się do Pana Boga. Można zacząć znakiem krzyża. Prosimy o czystą intencję, byśmy byli gotowi rzeczywiście Go słuchać, tego, co On chce nam powiedzieć. Czytamy sobie ten fragment, wybieramy sobie jedno zdanie, które sobie wyobrażamy. Próbujemy sobie wyobrazić tę ewangeliczną scenę. Później kierujemy też do Pana Boga prośbę. W tym przypadku prosimy Pana Jezusa o to, żebyśmy Go poznawali, żebyśmy Go poznawali też takiego, takiego, który potrafi zapowiedzieć zdradę. I później jest czas na rozważanie Słowa Bożego, czyli takie przyglądanie się temu, co Słowo Boże mówi, odnoszeniu tego do swojego życia, patrzeniu, czy w spotkaniu ze Słowem Bożym rodzą się we mnie jakieś pragnienia. I teraz kilka takich punktów, które mogą nam pomóc w przeżyciu dobrym tej Ewangelii, w rozważeniu jej dogłębnie. Pierwszy punkt nazwałbym wszyscy. Po prostu wszyscy. To słowo pojawia się w tej Ewangelii kilka razy i pojawia się na początku i końcu. Na początku, kiedy Jezus mówi, wszyscy we mnie zwątpicie. I na końcu pojawia się też wszyscy, którzy wszyscy przytakiwali Piotrowi, tak, tak, że też oddamy życie za ciebie. To słowo wszyscy, wierzę, że Pan Jezus je mówi bardzo poważnie i że ono dotyka nie tylko tych wszystkich, którzy tam byli zebrani, tych dwunastu z Judaszem, z Piotrem, tylko wszyscy to jest to, że ewangelista tutaj mówi te słowa, to, że ta Ewangelia jest, jest prowadzeniem ludzi, przygotowaniem ludzi do chrztu, to to wszyscy to jesteśmy my wszyscy. I zachęcam, żeby dzisiaj sobie pobyć z takim słowem, w którym Jezus mówi wszyscy, czyli mówi też do mnie, zwątpisz, zdradzisz, odejdziesz. Zobacz, jak pracuje takie słowo we mnie, w tobie. Zobacz, jak w tobie pracuje. Czy ci wygodnie, czy niewygodnie z tym słowem? Czy uznajesz jako prawdę o sobie, czy masz ochotę jak Piotr się spinać i wołać? Nie, dam radę.
Zatrzymaj się przy tym. Posłuchaj. Posłuchaj, że w tym wszystkich, w tych wszystkich, o których mówi Jezus, jest miejsce dla mnie, dla ciebie, jest dla ciebie też tam miejsce. Przy tym po prostu się zatrzymaj i zobacz, że Jezus mówi to bardzo świadomie i że to nie oznacza żadnego końca, tylko to jest wpisane w bycie przy Jezusie. Po prostu to jest wpisane w bycie przy Jezusie. I możesz też pytać Jezusa, jak to jest możliwe? Jak to, jak to jest, że, że no właśnie, że tak to ma funkcjonować, że ci, co są blisko Ciebie, że ja, który chcę być blisko Ciebie, że w to moje życie jest też zwątpienie, odejście, że jest wpisane. Jak to jest? Jak to sobie poukładać gdzieś wewnątrz? O co tutaj chodzi? Nie bójmy się też zobaczyć takiej konsekwencji, że to może też oznaczać, że jeśli my jesteśmy we wspólnocie Kościoła, to trzeba nam tak jak Pan Jezus naśladować Go i, i mieć to wychylone serce do tych wszystkich, też do takich wszystkich, czyli kogoś obok mnie, kto jakoś przeżywa czas swojej słabości, odejścia, zwątpienia. Nie? <laughs> Też na to popatrzmy, że, że jak chcemy Jezusa naśladować, to też w takim, w takiej, w takiej postawie. Drugi punkt, nad którym możemy się zatrzymać, to jest postawa Piotra. Tego Piotra, który, zobaczmy, że jak on słyszy to wszyscy, to on się cały buntuje. I to buntuje się dwa razy. Za pierwszym razem słyszy, wszyscy zwątpicie i jest reakcja, nie ja. Drugi raz Jezus mówi, ty, <laughs> to w ogóle tej nocy, dzisiaj trzy razy, zanim dwa razy zapieje kogut. Super precyzja Pana Jezusa. I jeszcze mocniejsza reakcja Piotra. Jeszcze mocniejsze postawienie się Piotra. To nie, ja to umrę nawet z tobą. I nad tą postawą Piotra dzisiaj się zatrzymajmy. To jest, przypomnę, to jest ciągle Piotr, to jest ten apostoł, który stanie się głową Kościoła, to jest ten, którego Jezus wybrał, to jest ten, z którym był na górze Tabor, z którym był przy wskrzeszeniu dziewczynki. To jest ten Piotr. I ten Piotr chwilę przed męką Pana Jezusa, to jest ten Piotr, który mówi, broń Boże, nie przyjdzie na ciebie śmierć, tak? Zobaczcie, ten, to jest ten Piotr. Tyle razy już różne rzeczy się wydarzyły, wyjątkowe między Piotrem i Jezusem i ten Piotr się buntuje na to, co Jezus zapowiada. Nie słucha, nie słyszy, nie bierze do siebie tego słowa, tylko się buntuje, sprzeciwia, mówi, będzie inaczej. Będzie inaczej. Nie godzi się na, na te zapowiedzi Pana Jezusa. I z jednej strony przyglądajmy się też naszym reakcjom na różne rzeczy, które dzieją się w naszym życiu, które są yy, jakąś, jakimś głosem Pana Boga do nas. Czy my nieraz się tak buntujemy przed Bogiem, jak czytamy Jego Słowo, czy mamy takie reakcje nieraz, nie, to niemożliwe, to niesprawiedliwe, to wiemy lepiej <laughs> od Słowa Bożego.
I znowu też popatrzmy na to, że to, że Pan Jezus to zapowiada, to, że On mu to mówi wszystko, to jest bardzo ważne, żeby skruszyć, żeby pękła taka postawa w sercu Piotra. Żeby, żeby, żeby móc wybudować potem fundament prawdziwy w Piotrze, żeby Piotr mógł się stać skałą, to to, co jest fałszywym <laughs> fundamentem, musi pęknąć. Więc to, że Pan Jezus zapowiada ten upadek Piotra i to, że on to słyszy i jak potem to się stanie, to jest takie postawienie sprawy, że nawet jak wiesz, to i tak, to i tak, to jakby to nie, to nie twoje siły są. Nie? I to naprawdę jest gest uzdrowienia, zapowiedź uzdrowienia, zapowiedź jakiejś paschy Piotra, że razem z Panem Jezusem, który będzie umierał, w Piotrze będzie też coś umierało, żeby mogło zmartwychwstać. Więc to jest punkt, na który możemy się zatrzymać i zobaczmy też to, czy my jesteśmy gotowi, żeby przynosić takie pokładanie nadziei w sobie do Pana Jezusa i pozwolić, żeby ono było nieraz w taki niewygodny sposób dotykane, łamane, kruszone. Mogę sobie przypomnieć, czy już takie historie w moim życiu się zdarzyły, takie zapowiedziane <laughs> w cudzysłowie upadki, które pokruszyły moje pokładanie nadziei w sobie. I trzeci punkt, na którym chcę wam zwrócić uwagę, to jest to, co Pan Jezus mówi. Ja gdy powstanę, wyprzedzę was do Galilei, czy będę przed wami w Galilei. Zazwyczaj mamy w głowie takie coś, że Pan Jezus trzy razy zapowiedział swoją mękę i zmartwychwstanie. A tutaj jest kolejna zapowiedź, ale już samego zmartwychwstania, bo męka już się dzieje, bo męka już się rozpoczęła w pewnym sensie. Dlatego Pan Jezus mówi, ja gdy powstanę. Gdy powstanę, będę przed wami w Galilei. Galilea to jest miejsce, w którym Jezus powołał uczniów. To właśnie nad Jeziorem Galilejskim On ich powołał. Więc mówi, ja was tam wyprzedzę, tam na was zaczekam, tam coś nowego się wydarzy. Będzie to z jednej strony powrót do źródeł, ale z drugiej strony, jak gdy powstanę, już będę ten powstały z martwych tam, to jak tam się spotkamy, tam się dokona i powrót do źródeł, i coś nowego, jakieś nowe, nowe wydarzenie. Więc zobaczmy, że to, to słowo jest taką zapowiedzią, że teraz wchodzicie wy też w czas Paschy, wy też w czas jakiegoś umierania. Ale to nie jest beznadziejne. Za tym jest, gdy powstanę, to się spotkamy w Galilei, w miejscu, z którego was powołałem. Dalej otworzy się nowa, nowa ścieżka, nowa historia, nowa droga przed nami. W to się też wsłuchujmy, że tutaj Pan Jezus zapowiada nadzieję.
Po drodze jest to wszystko trudne, co trzeba przejść, ale na końcu jest Jego zwycięstwo. Jego zwycięstwo. Więc też w te słowa się wsłuchujmy, patrzymy, czy nasze serce wierzy w tą zapowiedź, czy nasze serce chce pójść przez Paschę do zmartwychwstania, czy też mamy właśnie takie reakcje jak Piotr, że w różne inne strony byśmy chcieli. Temu się dzisiaj przyglądajmy i rozmawiajmy na końcu medytacji z Jezusem o tym, co się w naszym sercu wydarzyło. Teraz Was pobłogosławię. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Wszechmogący Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Życzę Wam pięknej modlitwy. Pamiętajcie, żeby ten kanał subskrybować, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, dać kciuka w górę i dzwoneczek. I mam nadzieję, że do zobaczenia.